Przepraszam bardzo, coś tam mi się przerwało. I tak więc mówię, że musicie, no właśnie tak jak zrobiliście, musieliście przełączyć film na nowszy film, ponieważ ten się zaciął i musimy i wcale nie musimy grać od nowa. Nadal trwa mecz i jest 2-0 dla Niemiec. I teraz Hiszpania jest. Do obrońcy, znaczy Japonia chce atakować Hiszpanię. On broni, a on atakuje. Obronił. I teraz strzela gola. Uwaga, czy wszystko stanie się jasne? Dobra, strzelił gola. Ale to i tak w porównaniu do Niemiec. 2-1 dla Niemiec. Strzela. A nie, strzela tutaj. Niemcy. Japonia. On broni, a on atakuje. No. Niemcy. Rzuciliśmy kolejnego Niemca. Zostały jeszcze tylko ostatnie ruchy. Broni, atakuje. Nie. Czyli, uwaga, strzela i niestety nie trafia. I tak właśnie zakończyliśmy mecz. Właśnie zakończyliśmy mecz z grupy E. Sprawdzamy wszystkie karty, które strzelili gola. I tutaj wszystkie karty to są napastnicy. Są 3 gole w tym meczu. Nudzi ci się normalna gra w karty w piłce nożnej? Nic problemu. Zainstaluj aplikację o taką Adrenaline XL. Znajdziecie ją w sklep Play. Również jest za darmo. I możecie zagrać w karty online. I możecie dostać nawet całkiem dużo legend, bo w sumie ja mam tylko 2 legendy, a tutaj możecie dostać aż nawet rzadkie, czyli rare. Tam gdzie się znajduje pełne 300 mocy całkowitej. No i więc polecam zainstalować tą aplikację. A ja zapraszam do oglądania tego filmu.
Witam Was w kolejnym odcinku z turnieju karcianego Mistrzostw Świata w piłce nożnej Katar 2022. Dzisiaj zagramy mecz z grupy E. I tutaj będzie Hiszpania, Niemcy i Japonia. Ale niestety tutaj gdzieś zgubiłem rozkład, no bo robiliśmy porządki i ten rozkład się zgubił, więc nie będziemy grać z rozkładem, ale na szczęście pamiętam, co było w grupach, jakie drużyny. I tutaj akurat pamiętam, to były Hiszpania, Niemcy i Japonia. No, teraz już nie przedłużam i możemy rozpoczynać mecz. Ja rzucę monetą, jak zawsze. Orzeł napastnik, reszka pomocnik. Orzeł, zaczyna napastnik. I tutaj zaczyna ten mecz. Uwaga, uwaga, wszystko się stanie jasne. Hiszpania. Alvaro Morata. A kolejny Hiszpania. Marcos Llorente chce. Słuchajcie, ja już nie wytrzymam normalnie. Muszę nagrywać trzecią część tego krótkiego meczu. Ale warto, ponieważ tutaj teraz będziemy pokazywać, kto wchodzi w fazę pucharową na razie. I tutaj mamy Argentynę, Messi, to Rongero de Paul. Senegalia. Senegalia wchodzi w fazę grupową jedynie tylko dlatego, że to jest top keeper Senegalia i dlatego wchodzi w fazę pucharową. I w tym meczu Niemcy. Właśnie tutaj mamy bazówki, Power i legenda Thomas Müller. I właśnie tak zakończyliśmy kolejny mecz z grupy E. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.